Jestem z drugiej strony. Tu znowu według mnie to jest jakiś magazyn, gdzie stały może jakieś wozy bojowe. Szkoda, że to takie miejsce zostało zniszczone, bo taki laik jak ja, czy wielu z nas mógłby się dowiedzieć wielu naprawdę ciekawych rzeczy na temat. Wybaczcie hałas. Chodzę dalej. To w tamtym roku byliśmy, ale to wszystko było zwiedzane po łebku. A teraz postaram się to lepiej zeksplorować. No to mi wygląda na garaż. No. Dobra, idziemy dalej eksplorować. O, tu jest wejście, do którego wchodzimy. Zaczynamy eksplorację już troszkę wewnątrz. Tu już widać ładna swego czasu posadzka. A, to jest to miejsce, które mieliśmy zwiedzić. O. Czyli jesteśmy na dobrym tropie.
No teraz nie jesteśmy.
No jesteśmy, właśnie. Dobra, idziemy teraz. No, tam się zaczynają ciemności. Ale to za moment. Tutaj chyba jakiś pożar był do niedawna, bo takie osmalone. Niedawno.
Ta, osmalone. Osmalone to wszystko na pewno przez troli. <clears throat> Klatka schodowa. Można pewnie było wyjść sobie na papieroska w czasie służby. Szkoda, że nie ma wyposażenia, nie? Teraz idziemy w lewo. W prawo, przepraszam. No i zaczynamy. Zobacz na górę. Zaczynamy eksplorację na górze. Bałagan to jest niesamowity. Ciekawe, co tu było, że aż było warte wykucia. Ale ściany jakie grube. Korytarze, no ale to po co kuli? O, tu tak samo pewnie jakaś centralka była tutaj elektryczna, którą musieli wykuć.
Teraz mniej.
Tu musiało być coś związane z elektrycznością, co poszło na złom. Mhm. O! A tu ślepy korytarz. Wszystko wychabrane. O, gniazdko zostało. No dziwne, że go nie znaleźli. Dobrze, wchodzimy. Jeszcze zajrzę, czy tutaj coś jest. Zaświeć, ile się da. Tam też jest jakiś wybity korytarz. Schron pierwszej baterii. Nie wiem, a tutaj? Wchodząc do schronu w warunkach skażeń zapoznaj się z instrukcją wejścia. W przedsionku numer 1 podaje się kontroli skażeń. 2. Przeprowadź zabiegi specjalne. Przeprowadź zabiegi sanitarne. No to chyba wchodzimy do właściwego. Przejść po desce. Poddaj się kontroli skażeń. No to teraz już się zaczynają egipskie ciemności, a tu mamy kolegę. Pomóż mu wyjść.
Gdzie?
Pomóż mu wyjść na zewnątrz.
Ale nie będę się. A, tutaj, dobra.
Komornik sekund.
Stojak na broń. Stojak na broń. Worek na odzież skażoną. I to następna instrukcja. Tu mamy drugi komunikat, którego nagram. Uwaga, instrukcja przeprowadzenia zabiegów sanitarnych. O, kable elektryczne. Nie wszystko jeszcze złomiarze ukradli. Mosiężne zawory jeszcze się uchowały, ale to chyba niedługo. Teraz w prawo. Toaleta. No tutaj to już jest kompletna ciemność. Zobaczcie, bez światła, bez mojego. Jakieś zamknięte pomieszczenie. No echo tu jest niesamowite. Kable porozrywane, ale nie w całości. A tutaj co jest? No, tu jest wyjście na zewnątrz. To jest chyba to wyjście, które znaleźliśmy w tamtym roku. A to wchodzimy jeszcze raz do środka, bo nie wszystko zostało przez nas wyeksplorowane tutaj. Fajnie? A, to jest tak, teraz z tej strony poznaję. Byliśmy w tamtym roku tutaj. Tylko że tak jak mówiłem, nie byliśmy dobrze wyposażeni. A jakby nam światło zgasło, no byłoby licho.
No, tu jest zapach lepszy, nie troli, ale taki stęchłości poplątanej z historią. Tu może był prysznic. Rury powyrywane na złom. Świeć też światłem cały czas.
Lepiej to wygląda jak ściema. Lepiej wygląda jak ściema.
No dobrze. Teraz tu wchodzimy. No, klimat jest niesamowity. Gdyby światło zgasło, to robimy eksperyment. O, widzieliście. Ciemność niesamowita. Idziemy dalej. Tu byliśmy. Tu każdy centymetr tego schronu miał swoją rolę. Tu trolle nie dali o sobie zapomnieć. Zobaczcie. Tak nie powinno być. Dobra, wychodzimy. I idziemy tam do tego następnego budynku, który znalazł mój pomocnik. Musimy wyjść. Jako fan historii, no jestem wprost urzeczony tym miejscem. Coś wspaniałego. Szkoda, że tylko, że to jest tak zniszczone i zostaje w dalszym ciągu niszczone poprzez działalność prywatną, tak jak widzieliście wcześniej na filmie. Szkoda, że tu nie ma, tak jak mówiłem wcześniej, żadnych tabliczek informacyjnych. Owszem, zawsze można znaleźć interesujący nas temat w internecie, ale no w tej chwili chociaż chciałbym sobie stanąć przy tablicy i przeczytać, co tu było, jaki był sens istnienia tego miejsca. No ale niestety wszystkiego trzeba się domyślać. A jeżeli ktoś nie jest w tym temacie zorientowany, no to może być ciężko.
Kolejny obiekt. Kafelki. A co to by mogło być? No to wygląda na łazienkę chyba. Wyłożony kafelkami. Tam wejdę. Z tamtej strony. Tam pewnie była ubikacja albo prysznic. Tam na wprost. To na pewno była łazienka z sanitariatami, bo widać to po kafelkach. Tu widok z innej strony. Staramy się jak najlepiej przeszukiwać, ale tak jestem. Myślę, że i tak sporo obiektów opuścimy, chociaż staramy się szukać jak tylko możemy najlepiej. No ale dla mnie i tak jest to niesamowity widok. Historia Polski w pigułce. Drodzy widzowie, idziemy właśnie tam. Mój pomocnik za to, że znalazł to miejsce, dostanie dzisiaj kole. O, właśnie. Ale najpierw zajrzę tutaj, zobaczę, co tu jest. O, trolle sobie urządziły śmietnik.
Woda jest.
No to idziemy do tego zapomnianego miejsca, którego nie potrafimy znaleźć, ale pomógł mi mój pomocnik. I wchodzimy. Uwaga na dziury. O, zobaczcie proszę. Szóstka. Cokolwiek to znaczy. No nie wiem, czy tam chcę wejść.
Jest jeszcze...
Ale no, ja tak mówię, że nie chcę wejść, ale na pewno tam wejdę. No jestem na dole. Wchodzimy. Tu jest wyjście na górę. Tu jakiś Czesław pewnie powiesił swój sweterek. A tam? Oczywiście drzwi nie ma. Ale drzwi wyglądały na bardzo pancerne. Uwaga! Jak będzie schodził, uważaj. Uważaj, bo to ślizgo. O, spójrzcie. Spójrzcie. Wszystko powyrywane. Podwójne drzwi. Może to była jakaś śluza. Tutaj też następna kurtka Czesława. Piękne miejsca. Jak ja uwielbiam penetrować takie miejsca.
Ej, patrz, wąż!
O, proszę bardzo, spójrzcie, moi widzowie. Co my tu znaleźliśmy? To nie jest żmija. Nie, nie, zostaw, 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 proszę. To jest... Nie znam się, ale to być może to jest padalec, beznoga jaszczurka. Ona nie jest jadowita. Poczekaj. Jeżeli wiecie, co to jest, powiedzcie mi proszę w komentarzu. Bardzo ładne. Nie siedź. Coś zrobię.
Ale to jest twarde.
Twardy?
No.
Pokaż.
O, ale się... No nie zapinaj.
Ale fajne. No, przyjemny. Ci nieprzyjemny, ale... Ciekawostka. Weź daj mi tego buta. Podnieś go.
Jego?
Nie, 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 ja go nie ruszaj. Nie wiemy, co to jest. Nie dotykamy. Wracamy do eksploracji po krótkim przerywniku przyrodniczym. I tu wyjście na górę.
Da się?
Bardzo duszno jest tutaj.
Da się tam wejść?
Wychodzimy.
Niestety biedaka.
Wszystko zdemolowane.
Kolejny.
Kolejny motylek do uratowania.
A tu trzymałem. Ale gdzie?
Akcja ratunkowa węża, moi drodzy widzowie. Musimy go wynieść.
Jestem ser.
Dzisiaj zrobiliśmy oprócz eksploracji trzy dobre uczynki. Uratowaliśmy dwa motyle. No i to.
Połóż to tam gdzieś.
No. Żyj sobie. O, jaki języczek ładny. No żyj sobie, maluchu. No na tą chwilę to chyba wszystko, co zdołaliśmy dzisiaj znaleźć. Kończę film. Jeżeli uda się nam coś znaleźć później, to oczywiście to nagram. Potraktuję to jako osobny film. A na razie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zostawcie łapkę oczywiście. Zobaczcie moje inne filmy, które nagrałem z Zakopanem. A korzystając z tego, że jest ładna pogoda, idę na plażę. Do zobaczenia. Saszko D z tej strony. Cześć!